Cześć, witajcie na kolejnym vlogu. Już to jest trzeci vlog na tym kanale. Dzisiaj, na, e, dzisiaj będziemy sobie przygotowywać e, pod sianokosy. E, więc e, musimy wyczyścić filtry w, traktor- w traktorze, e, e, podczepić obciążnik, zatankować go i takie tam duperele. Na początku musimy tą musimy radyjko ściszyć i musimy odpiąć przyczepę. Dobra. Oczywiście możecie zostawić łapkę w górę oraz zasubskrybować mój kanał, bo to bardzo motywuje do, do nagrywania filmów. Oraz zostawcie jakiś fajny komentarz. Dobra, idziemy odprawić szybko przyczepę. O. Wąż jeden. Hamulce. Dobra. Hamulce są, światła. Nie chcą wyjść. Dobra, są światła. I jeszcze ten bolec trzeba odprawić. O, puściło. Dobra. Jedziemy. Wszystko jest. Ogólnie jak widzicie, tutaj po prawej stronie to będzie stawiany, będzie stawiana tutaj wiata na cielaki, głównie na takie budki.
Dla cielaków. I około szykujemy miejsce tutaj na dziesięć cielaków, na dziesięć budek i boks od razu po budkach na dziesięć sztuk cielaków, żeby przystosować ich do jakiejś, żeby po prostu od mleka ich odzwyczaić i żeby do T M R-u i takich rzeczy, żeby potem mogły iść na oborę. Dobra, yy, na początku go sobie zatankuję i potem wyczyścimy filtry. Tata teraz miesza paszowóz i potem będziemy przygotowywać kosiarkę do właśnie sianokosów. Dobra, czyli tak naprawdę zielonkokosów, ponieważ będziemy kosić około dwudziestu hektarów łąk na kiszonki i w sobotę przyjeżdża sieczkarnia. Dobra. W sobotę przyjeżdża sieczkarnia i, yy, i będą nam zbierać. To z tego też będziecie mieli filmik oraz będzie filmik ze zgrabiania łąki i skoszenia. Będą z sianokosów ogólnie cztery filmy, ten jest pierwszy. Teraz tankujemy. Jak zatankujemy, to widzimy się zaraz. Dobra, ku mojemu zdziwieniu wyszło mało, bo tylko sto czterdzieści litrów paliwa, no to aż tak dużo nie zżarł tego paliwa. Więc dobrze. Dobra, tutaj betoniarka jest, bo stary jeszcze chlew przerabiamy, żeby cielaki miały więcej powietrza. A zaraz wam to pokażę. Dobra, no tutaj sobie wystarczy, jak staniemy po filtry. Dobra, zgasimy sobie traktor i od razu wam pokażę, jak tutaj to wygląda. Tutaj wykuliśmy ścianę i tutaj, żeby to wyrównać jakoś, to trzeba to za tym zakryć. Dobra, trzeba poczyścić filtry. Yy, śrubokręt.
Jest, ten chyba wystarczy. To jest. Dobra. Najpierw filtr silnikowy. Kurczę. Tak. Dobra. Mamy komorę. I filtr jest. Sprężarka ma powietrze? Ma powietrze. Dobra. Nie jest jakoś brudny. Prawie w ogóle. Ale ciekawe, czy... Dobra. Silnikowy nie był taki zły. Czysty w sumie był. Jest. I teraz trzeba kabinowe. To jest już więcej zabawy. Odkręcić. O proszę. Mamy filtr kabinowy z siateczką. A co, siateczka się przedziurawiła? Kurde. Pękła. Straty. Już są straty. Dziu. To ja nie wiem. Ja nie wiem, kto to zrobił. Ja tego nie zrobiłem. Serio.
Filtry. Czyste są filtry. Dobra. Jeden jest. Teraz idziemy po drugi. Drugi filtr. Tylko żeby nie spaść teraz z tych schodków. O, jest. Mamy filtr. I jest gąbeczka. Dobra. Schodzimy i czyścimy filtry. Dobra, widzimy się zaraz, jak będziemy yy, podczepiać obciążnik i kosiarkę, bo już nie ma sensu pokazywać wam dalej, jak czyszczę te same filtry. Dobra, po wielu próbach i błędach mamy obciążnik z przodu. Teraz y, cofamy po kosiareczkę sobie. Będziemy ją zahaczać. Wszystkie filtry mamy powyczyszczane. Dobra. Trzeba wyjść i zamontować. Jest.
Dobra. No weź ją podnieść do góry. Dobra, czekaj, nic nie rób. No. Teraz musimy wziąć się za wymianę noży w kosiarce. Tutaj mamy pięknie nowe noże pokupione. Proszę zobaczyć. Nowe noże są. No i proszę zobaczyć, jak wyglądają stare noże. Jest różnica chyba, nie? Lekka. No więc będziemy wymieniać noże. I dzisiaj naprawdę, najprawdopodobniej będziemy jechać kosić. Ale tu już koszenie zobaczycie w innym filmie. To będzie tak naprawdę podzielone na cztery filmy, bo ten jest pierwszy, potem będzie koszenie, potem będzie zgrabianie i potem będzie zbieranie i ugniatanie razem, bo to w pryzmę idzie. Także tego już chyba wam zmieniania nie będę pokazywał, bo tylko odkręcamy jedną śrubę, wkładamy nóż, przykręcamy i to jest wszystko. Więc oczywiście zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie kanał. Dajcie jakiś fajny komentarz dla tego zestawu. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka i trzymajcie się. Cześć!